W ostatnią niedzielę kwietnia wyruszamy z Krakowa o godzinie 5 rano. Dojeżdżamy na parking w Jaworkach i o 6:40 wychodzimy na szlak. Opłata za wstęp do wąwozu jest symboliczna i pobierana tylko w sezonie turystycznym. My jeszcze nie płaciliśmy. Wchodzimy do niedługiego, ale urokliwego wąwozu. Ten ciągnie się przez około 900 metrów wzdłuż potoku Kamionka, jednego z dopływów Grajcarka. Potok bierze swój początek na północnym stoku Wysokiej, poniżej uroczyska Zaskaliskie. Wędrując przez wąwóz, przechodzimy przez kilka kładek i mostów, przekraczając potok. Trasa jest malownicza i ciekawa, a jednocześnie łatwa do przejścia i niedługa. Na końcu wąwozu znajduje się Polana Dubantowska, na której można sobie dłużej odpocząć. My ruszamy od razu dalej, dochodzimy do miejsca, gdzie szlak odbija w prawo, a na wprost można dojść do kolejki linowej Homole. Następnie szlak wiedzie mało ciekawym, płaskim odcinkiem ubitej drogi, wyprowadzając nas na piękną polanę pod Wysoką. Droga prowadzi na wprost na pole namiotowe, a my idziemy za zielonym szlakiem w prawo w stronę Wysokiej.
Polana powstała na miejscu dawnych pól uprawnych, którymi opiekowali się Rusini. Zostali oni jednak po II wojnie światowej przesiedleni, a pozostałe tereny przeznaczono pod wypas owiec i bydła. Zbudowano tu koryta nawadniające oraz bacówkę, która jednak okazała się niepraktyczna. Budynek w 1974 roku przekazano studentom, którzy adoptowali ją na schronisko. W grudniu 1980 roku puste schronisko niemal doszczętnie spłonęło i do dzisiaj pozostały tylko jego ruiny. Po przejściu przez polanę dochodzimy do rezerwatu Wysokie Skałki. Dochodzimy do rozejścia szlaków, w to miejsce wrócimy schodząc ze szczytu. Od tego momentu trzymamy się niebieskiego szlaku. Przechodzimy przez jeszcze jedno rozejście szlaków, które prowadzi do Szczawnicy. My idziemy w lewo.
Dochodzimy do punktu widokowego, gdzie ukazują nam się jeszcze zaśnieżone szczyty Tatr. Ale nie ma tutaj co tracić czasu, bo z góry będzie dużo lepszy widok. Wchodzimy w zalesioną grań wysokiej, dochodzimy do metalowych schodów i jesteśmy na szczycie. Jest to najwyższy szczyt Pienin, szczyt również zaliczany do Korony Gór Polski. Ukazuje nam się wspaniała panorama. Możemy zaobserwować pasmo Radziejowej, pasmo Jaworzyny, Góry Czerchowskie, Tatry, pasmo Babiej Góry, no i Pieniny z charakterystycznymi trzema koronami. Schodzimy ze szczytu tym samym szlakiem, aż do wcześniej wspomnianego rozejścia szlaków. Dalej trzymamy się niebieskiego. Obchodzimy zbocze wysokiej i po chwili wychodzimy jeszcze raz na polanę pod Wysoką. Po chwili znikamy w lesie i dochodzimy do rozejścia szlaków przy uroczysku Zaskalskie. Zielony wiedzie w prawo na Słowację, niebieski dalej prosto wzdłuż granicy.
Odcinek ten jest dość monotonny. Idziemy lasem, przechodząc obok dwóch niewybitnych szczytów, słowackiej Smerekowy i polskiej Wierchliczki. Schodząc z tej ostatniej, dochodzimy do wielkiej polany będącej przełęczą, która, jak jej sama nazwa wskazuje, rozdziela pasmo Pienin od Beskidu Sądeckiego. Dochodzimy do kolejnego skrzyżowania szlaków. Z prawej pojawia się szlak żółty ze słowackiej Litmanowej, który wiedzie w lewo przez rezerwat Białej Wody do Jaworek. Przechodzimy przez mały zalesiony wierzchołek szczytu Szczob i w zasadzie już po płaskim dochodzimy do przełęczy Obidza. Na lewo znajduje się bacówka na Obidzy i chatka Wątorówka. Przechodząc przez Polanę Litawcową, dochodzimy do rozejścia szlaków. Czerwony idzie dalej, prosto do Jaworek. Będziemy nim szli później po powrocie z Radziejowej, a my skręcamy w prawo, kierując się na Wielki Rogacz. Szlak jednostajnie pnie się w górę, szeroką, kamienistą drogą. Mijamy wierzchołek Małego Rogacza i po chwili dochodzimy do rozejścia szlaków u podnóża Wielkiego Rogacza. Tutaj kończy się szlak niebieski i skręcamy w lewo na szlak czerwony. Jest to główny szlak beskidzki biegnący od Ustronia w Beskidzie Śląskim aż do Wołosatego w Bieszczadach. Długość szlaku to około 500 km. Schodząc z Wielkiego Rogacza przechodzimy przez przełęcz Żłobki z pięknym widokiem na Tatry.
Zaraz za przełęczą zaczyna się ostre podejście na Radziejową, która będzie również drugim dzisiejszym szczytem Korony Gór Polski. Droga jest szeroka, kamienista i mocno pnie się w górę. Na szczycie wita nas jeszcze nieoddana do użytku nowa wieża widokowa, która zastąpiła starą, spróchniałą wieżę wybudowaną w 2011 roku. Wracamy tą samą drogą aż do czerwonego szlaku na Polanie Litawcowej, gdzie skręcamy w prawo na Jaworki. Szlak wiedzie tu szeroką ścieżką, wyprowadzając nas na kolejną polanę z widokiem na Trzy Korony i Tatry. Krótki odpoczynek i ruszamy, tylko nie tam gdzie trzeba. Szlak skręca trochę w lewo, a my poszliśmy prosto.
Natrafiliśmy na jakąś drogę technologiczną, również uczęszczaną przez miejscowych, jak i rowerzystów. Po sprawdzeniu na mapie uznaliśmy, że doprowadzi nas z powrotem do szlaku. Szlak czerwony i tak omija cały rezerwat Białej Wody, więc nie opłacało się wracać. Ścieżka wyrzuciła nas na parking przed rezerwatem. Stąd już asfaltem aż do parkingu. Cała wycieczka zajęła nam 8 godzin i 15 minut, przeszliśmy prawie 28 km. Suma podejść to 1305 metrów. Jak zwykle wszystkie potrzebne informacje zostawiam w opisie filmu. A w następnym filmie z gór zrobimy bardzo szybki wypad na najwyższy szczyt Bieszczad, Tarnicę. Serdecznie zapraszamy.